I zbijał wagę i dość mocno przygotowywał się, więc myślę, że jest przygotowany na 100% i nie widzę opcji, żeby było inaczej jak zwycięstwo. Natomiast jeśli chodzi o drugiego mojego zawodnika, Michała Gutowskiego, no to jest kolega, który debiutuje dzisiaj i no może się wszystko zdarzyć. Jest, myślę, przygotowany. O, bardzo ładnie. Prawy prosty, tak.
Tak, on jak gdyby w zastępstwie kogoś innego, ale dobrze, że się zdecydował, super.
Dokładnie, wskoczył w ostatniej chwili. No jest szansa. Dokładnie. Brawa dla niego chociażby za to, że się zdecydował z dnia na dzień wystartować i bić się z dość dużym, silnym przeciwnikiem, który notabene ma przewagę około 13 kg, więc jest to dość dużo.
A my będziemy wtedy patrzeć na narożniki, bo z jednej strony będziesz ty, a z drugiej strony najprawdopodobniej Paweł Nastula, bo to jego zawodnik, także myślę, że dziać się będzie ciekawie i w ringu, <laughs> i wokół niego.
Tak.
No dobrze, drodzy Państwo, wracamy. Druga runda tego pojedynku i znów zawodnicy szukają, ale ciekawe, bo w ogóle nie zadają ciosów nogami, starają się bardzo mocno stać na ringu. Wiedzą o tym, że ewentualne kopnięcie to też jest szansa na to, żeby zahaczyć, podhaczyć tą nogę, na której stoją. To są zawodnicy, którzy na pewno to potrafią, dlatego że te umiejętności, mówiłem o tym, że o kilku sukcesach w czasie walki wspomnę, ja tylko powiem, że Celiński to jest zawodnik, który jest mistrzem Polski w amatorskim MMA, wygrał zawodową walkę na gali Night of Champions, wygrał walkę w ubiegłym roku zawodową na Mistrzostwach Polski Północnej.
Mamy pozycję boczną, to jest dość niebezpieczna pozycja dla Raczyńskiego, z tego można i zadawać ciosy, iść do technik kończących. No, zobaczymy, jak to się rozwinie. Natomiast trzeba zdać sobie sprawę, że czasami to, że nie ma kopnić, o, tak zwany krucyfiks, no jest bardzo mocna kontrola.
O, pięknie wszedł.
No teraz
Uderzanie w uszek, o tak jest.
no to jest niebezpieczna pozycja dla Raczyńskiego, dla Edwina.
I rozbijanie teraz łokciem.
Oj, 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 no nie jest ciekawie, natomiast no zobaczymy, co z tego wyniknie, bo Edwin też jest dość doświadczonym zawodnikiem, więc myślę, że będzie próbował jakoś się z tego oswobodzić. Musi.
Raczyński to mistrz Polski w karate w Kyokushin, karate w full kontakcie, wielokrotny medalista zawodów w judo i submission w Polsce, złoty medalista eliminacji do Grappling Arena w kategorii poniżej 98 kg, brązowy medalista ostatnich mistrzostw Polski w submission. No, walczyć potrafi, ale MMA też się jednak trochę różni. Czasami czymś jednak rywale mogą go zaskoczyć.
No myślę, że każdego mogą zaskoczyć. Niewielu jest zawodników niepokonanych, wcześniej czy później. To też wynika z tego, że trzeba pamiętać, że cały sztab, może u nas trochę mniej jeszcze, ale też to już idzie, rozpracowujemy przeciwnika, oglądamy, analizujemy jego walki, patrzymy, szukamy jego słabych stron i potem konkretnie szykujemy się do tego. No ładne przetoczenie.
To jest judoka. W momencie, kiedy dobrze złapał rywala, wiadomo było, że będzie mógł do tego przejść.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Wyczuł moment i o.
Teraz ucieka nogami.
No i sytuacja zmieniła się i absolutnie wyszedł z zagrożonej pozycji, teraz z powrotem na dole, ale Edwin źle się nie czuje na dole, widzę sobie też dość dobrze, swobodnie się czuje na dole, myślę, że potrafi tą gardą walczyć, tak.
Próbuje teraz złapać ręce gdzieś, próbuje ograniczać te uderzenia, chociaż no widać, że troszkę go ta walka w tej drugiej rundzie kosztowała więcej niż w pierwszej.
Tak.
To nie tylko upływ czasu, ale ewidentnie tutaj musi walczyć no, z mocniej nacierającym rywalem.
Pytanie, jak jest przygotowany kondycyjnie, bo tu może się rozstrzygnąć ta walka jednak w tym, kto ma lepsze przygotowanie tutaj kondycyjne.
Z tyłu teraz.
Oj, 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 no jednej nogi jeszcze brakuje, jak się wczepi tą drugą, no to może być dość, dość trudna sytuacja. Ale pięknie,
Ale rzut oka, kapitalne zachowanie.
pięknie, pięknie.
Och, to było...
No, Celiński zrobił błąd, nie wczepił się drugą nogą i kosztowało go to, <laughs> co widzieliśmy. No ale jest silny, strasznie. Celiński tutaj cały czas ściąga, cały czas napiera. O, ale pięknie, znowu przechodzę. <laughs>
Nie, to wszystko, to całe jego judo wychodzi tutaj. To nawet nie karate, tylko judo ewidentnie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
I chwyty, i przerzuty, i piękne złożenie się na ringu. No i był w trudnej sytuacji i teraz będzie mógł chwilę odpocząć. Minuta, troszkę ponad minutę do końca tej drugiej rundy. Myślę, że za chwilę pozbędą się koszulek zawodnicy. Coś mi się wydaje na tą trzecią rundę.
No te t-shirty są takie tutaj trochę nie za dobre akurat.
Powinny być bliżej ciała, prawda?
Powinny być tak zwane rash guardy, wtedy no myślę, że tak.
Może nie wiedzieli o tym, że będzie akurat taka temperatura.
Nie wiem.
Jeszcze wczoraj pogoda wskazywała na to, że będzie troszkę cieplej.
Dokładnie, dokładnie.
No dobrze, wydawało się, że ta pierwsza walka to będzie takie wprowadzenie do tego, co się dzieje, ale dzieje się naprawdę ciekawie. Jest...
Jest bardzo fajna walka, naprawdę dużo się dzieje i no ciekaw jestem, bo już mamy 20 parę sekund do końca, jak w tej trzeciej rundzie, jak właśnie kondycyjnie, który zawodnik, czy obaj są przygotowani na trzy rundy?
A ciekawe w ogóle, bo nie wszyscy z Państwa mają okazję oglądać regularnie te pojedynki, które się odbywają i w Polsce, i na świecie. Tu czasami 10 sekund wystarczy na to, żeby rozstrzygnąć walkę. Widziałem już takie pojedynki, kiedy no, dobrze założony uchwyt, tak bym powiedział, na kolanie i dźwignia wykonana skończyła walkę na 2 sekundy przed końcem. Nie wiem, czy sekundanci nie podpowiedzieli, czy było już tak mocne trzymanie, że to się skończyło.
Aj, pięknie poszedł do dźwigni, ale równo z gongiem, no piękna, piękna dźwignia.
Próba gilotyny chyba, prawda?
To była dźwignia na staw łokciowy, tak zwana balacha, ale no bardzo w tempo zrobiona, super, super, no szkoda, szkoda, że nie zostało parę sekund, mogłoby to rozstrzygnąć sprawę. No zobaczymy tak.
No ale widać, że są już zmęczeni.
No na pewno.
To nie jest chwila, moment na ringu, to jest dużo walki. Zresztą Państwo widzieli, tak jak w boksie, no jest taki moment, kiedy zawodnik potrafi odskoczyć od rywala, tak? Może odpocząć, nawet opuścić ręce. Tak tutaj Kontakt bezpośredni z rywalem jest non-stop i nie można sobie pozwolić na chwilę dekoncentracji, bo kończy się tak jak teraz w powtórkach widzimy.
Dokładnie. Dokładnie. Poza tym trzeba zdać sobie sprawę, że dziś chłopaki ważą prawie po 100 kilo i naprawdę, no nie prawie, bo Celiński waży 101, a Raczyński 98, czyli wszystko się oscyluje wokół 100 kilo, czyli duzi faceci, a widzieliśmy tutaj różne przewroty, różne przeskoki i cały czas jednak ten wydatek energetyczny jest, to jest walka, to nie jest tylko pokazy, nie robi się tego dla show, tylko faktycznie to ma być skuteczne.